Witam wszystkich na moim kanale ósmego grudnia. Ja jestem po giełdzie. Co udało mi się kupić? Udało mi się kupić tylko trzy kasety. Dwie kasety. Bo jedną Queen A Night of the Opera kupiłem w tamtą niedzielę. Tak się prezentuje. Tu są utwory. Freddie Mercury, Queen. Dzisiaj kupiłem dwie kasety do mojej kolekcji. Roxette, Joy, Joyride i Erasure. Erasure, Erasure, nie wiem, jak to się czyta. Chorus. Roxette. Takie utwory. Tu jest kaseta. Erasure. Chorus. Na końcu wstawię jeszcze zdjęcia, co było ciekawego na giełdzie. Za kasety dwie dałem po złotówce. Od tego samego pana, co w, tamtym, w tamtą niedzielę też po złotówkę dałem, razem trzy złote. Wyszło mnie. Dzisiaj dałem tylko dwa złote. Za te dwie. Pan chciał po złotówce. Za kasetę wziąłem do mojej kolekcji płyt i kaset. Zbieram kasety. Zbieram winile. No i na końcu, jak powiedziałem, dodam zdjęcia, co było ciekawego na giełdzie. No i do następnej giełdy może już będę. Na następną giełdę chcę pojadę na Wrocław, zobaczymy, czy się uda. Jak będzie z czasem w niedzielę. Jak będzie coś ciekawego i dojadę na giełdy do Wrocławia, to też nagram relację. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Do następnego, cześć.